Łukasz, kilka słów o dzisiejszym meczu poproszę.
Dobry wieczór. Jeśli chodzi o mecz, wiedzieliśmy, że zespoły trenera Knapa bazują na takiej agresywności, na elementach zaskoczenia. Gdzieś tam w pewnych momentach niestety daliśmy się zaskoczyć i teraz tutaj widzę, że poskutkowało to dużą ilością strat. Na pewno bolą też przestrzelone rzuty osobiste. W tym elemencie 20 na 33 dzisiaj tylko mieliśmy. Co mogę jeszcze dodać? Na pewno musimy wyciągnąć wnioski. Będzie na pewno na wideo wycięta ta sekwencja dwóch akcji, gdzie naprawdę nie mogliśmy zebrać piłki i to poskutkowało gdzieś tam ponowieniami przeciwnika. No ale nie zwieszamy głów. My robimy swoje i wiemy, że w pełnym składzie na pewno ten potencjał będzie jeszcze większy i liczymy na to, że zaraz przerwiemy tą passę i będziemy grać na swoim poziomie.
Super, dziękuję pięknie. Panie trenerze, no właśnie, od początku sezonu kontuzje, kontuzje, kontuzje. Kiedy one się skończą, to po pierwsze, a po drugie kilka słów o dzisiejszym jeszcze spotkaniu.
To może od końca to ja też bym chciał wiedzieć, kiedy te kontuzje się skończą, bo szereg zdarzeń, które się dzieją u nas, naprawdę, naprawdę są nieprawdopodobne. Już pół serio, pół żartem, to chyba tylko trenerzy są. Nic się nie przydarzyło w tym sezonie, więc chciałbym też wiedzieć, kiedy to się skończy, bo przyjechaliśmy bez czterech zawodników, tak? Dominik Rutkowski dziś jeszcze nie jest gotowy do gry, wszedł tylko na rzuty osobiste, bo chciałem, żeby Piotrek musiał zejść, żeby ktoś trafił osobiste, bo mieliśmy z tym problem. Nie było Mikołaja Kowalczyka, który ma problem z rogówką na meczu drugiej ligi w środę. Michał Szarbatkę skręcił kostkę na zajęciach uczelnianych z siatkówki. Nie ma z nami też naszego zawodnika zagranicznego, więc tak naprawdę przyjechaliśmy bez czterech zawodników i na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, ale też szukam odpowiedzi każdego dnia, kiedy to się skończy, bo naprawdę pech jest wręcz niemożliwy. Co do meczu, gratulacje dla gospodarzy. Bardzo niewygodny przeciwnik, bardzo agresywny. Myślę, że ten bilans nie jest przypadkiem, to jest wykonywana bardzo dobra robota. Bardzo trudny teren. Na ile mogliśmy, oczywiście staraliśmy się walczyć i postawić trudne warunki. Wiadomo, że brakuje nam tych sił. To wynika z problemów treningowych, jeżeli możemy trenować i gdzieś tam nam te rzeczy uciekają. Natomiast jestem zadowolony z tego po raz kolejny, jak walczymy, natomiast to się nie przekłada w żadnym stopniu na zwycięstwo, ale Tylko my wiemy, jak to wygląda od środka i jestem zadowolony, jak walczymy. Dziękuję Piotrowi Niedźwieckiemu, który zagrał mimo drobnego urazu, nie trenował cały tydzień, więc dziękuję, że podniósł rękawice i myślę, że też zamyka usta wszystkim niedowiarkom, którzy wątpili w to, że będzie się poświęcał, walczył dla zespołu. I mówię, jeśli mam takich liderów w postaci Kuby Kobla i Piotra Niedźwieckiego, to jak wrócimy do pełnej sprawności, wszyscy gracze już będą do dyspozycji, to jestem pełen optymizmu. Niestety początek sezonu weryfikuje nas mocno pod kątem naszych oczekiwań co do tego sezonu. Ale tak jest. Lat temu chyba ze 3 WKK też miało problemy ogromne z kontuzjami. Utrzymali się na koniec sezonu. W kolejnym sezonie Łukasz był tego świadkiem. Grali w playoffach, zajęli czwarte miejsce, więc czasami takie rzeczy się zdarzają. Chciałbym tylko jeszcze jedną rzecz, może nie chciałbym o tym mówić, ale to naprawdę już jest niesmaczne i mam nadzieję, że ktoś zacznie w końcu to oglądać i wyciągać konsekwencje, bo okej, ja dostałem technicznego za to, że mam pretensje do swojego zawodnika. Borys Baran nie zrealizował zagrywki, która była chwilę wcześniej na czasie. Mam pretensje do zawodnika i za to otrzymuję przewinienie techniczne. Tak mi sędzia tu tłumaczy, że miałem znowu pretensje. <laughs> Miałem pretensje do mojego zawodnika. Mam nadzieję, że zapis wideo to potwierdzi. Owszem, wszedłem na boisko. Okej, piłka była martwa, okej, ale z drugiej strony otrzymujemy dziwny faul na początku meczu Piotra Niedźwieckiego, gdzie absolutnie moim zdaniem nie ma mowy o faulu i nasza ławka zostaje ostrzeżona warningiem od razu, a ławka deki dostaje po czwartym razie, więc to jest chyba coś nie w porządku. Mam nadzieję, że ktoś w końcu zrobi z tym porządek. Mówię, jest niesmaczne, proszę zobaczyć zachowania zawodników, nie tylko z mojej strony, ale też z drugiej strony trenerów. Naprawdę frustracja po tych decyzjach jest przeogromna i ja mówię, to, że ja dostaję techniczne, bo mam pretensje do zawodników, to już naprawdę nie mam co powiedzieć. Podobną sytuację mieliśmy w pierwszym meczu w Polonii Warszawa, natomiast sędzia zauważył to drugi, ten sędzia przeprosił mnie, że faktycznie, że rozmawiałem z zawodnikiem, a nie z nim, ale mówię, to jest jakaś kuriozalna sytuacja. Dziękuję bardzo.
Ja tylko tak w dopowiedzi, panie trenerze, bo pana zespół otrzymał 23 przewinienia, zespół z Pelplina 31, także więcej fauli jednak było gwizdniętych w drugą stronę. Tak jak trener mówi, że tutaj od razu były gwizdki, także tak finalnie chyba jednak...
Wie pan co, faule zawsze można wyrównać. Ja nie mówię, że przegraliśmy przez sędzię, absolutnie. Ja mówię o sytuacji, w której ja mam pretensje do zawodnika, zostaje ukarany przewinieniem technicznym. Tylko będę szczery, no w większości, może nie w większości, ale w kilku przypadkach Decyzje mogły być inne, nie powinny być moim zdaniem też faule Deki Pelplin, okej, było. Natomiast to, że mamy jakąś różnicę na moją korzyść, że mieliśmy więcej przewinień, czy Deka miała więcej, to świadczy o tym, że jeśli zwracam na jakiś problem, to chyba jest. Ostatnio to trener Grzegorz Skiba, spokojny trener, mówił o tym, że ma 7 przewinień technicznych jego zespół. To chyba jest całkiem sporo i coś dziwnego jest. Także no mówię, no, mieli więcej przewinień, natomiast ilość nie zawsze mówi o tym, co się działo na boisku.
Okay, Jaden, a few words about today's game, please.
We fought hard. Today was, even though their team was missing a lot of dudes, or not even a lot of dudes, but their import, and they played like they were free, so those are the games that are hardest to play, especially against the people, against a team like ours where we're not the underdogs. This game where we should, teams think we should win, you know what I mean? So it was definitely a game that was challenging in the beginning, but I feel like we took care of business at the end. To be honest, we scored a lot of points, even though we didn't really shoot well underneath the basket. And I'm surprised we scored 94 points, you know? So like, imagine if we shot 50% from the two, we would have scored 120 points. It would have been an NBA game, to be honest. So I think I would congratulate to the guys, the people that came off the bench. This is a whole team win, you know? Coach always preaches like every game not going to be hard. I mean, every game's not going to be easy. We got to fight. We're the bad boys. You know what I mean? And we got to take it upon ourselves to really go hard and win games. You know what I mean? So we're the underdogs regardless of what team we play. We don't ever want to be a team where we're looked at as we're the best team. We want to be the team where people look down on us, so we have to take care of business every time, every single time, you know? And I think we have the team for that. Everybody's humble enough. Everybody's has, like Coach says, big cojones, you know what I mean? So that's exactly what we got to do.
Are you getting back to scoring plus 20 points in each game?
I mean, honestly, Coach always tells me, I need Jaden to help me win games, you know, in terms of like, you don't have to score 20, you can score 10, you can grab 10 rebounds, just help the team. Coach really wants me off on the defensive end, and he's pushing me every day to be better on the perimeter of defense, you know. He gets at me all the time, and I love it. You need a coach like that. Even though I'm playing well, I'm having a good season right now, especially I'm shooting the ball really well. I have credit to Coach because Coach really helped me with that. He pushes me all the time. Every single day, he pushes me. Doesn't matter if I score 20 points, he says, yo, you can be better. You know what I mean? And you need somebody like that to keep pushing you, especially in this game of basketball. It's not easy. And right now, this is exactly the guy I need.
Okej, thank you. Panie trenerze, kilka słów o dzisiejszym meczu poproszę.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że 17 punktów przewagi nie oddaje obrazu tego meczu. Drużyna z Opola pod dowództwem Michała Rutkowskiego naprawdę to jest bardzo dobry team. To jest fajnie skomponowany team, połączenie doświadczenia z młodością. Niestety troszkę szczęście ich ostatnio opuściło, plaga kontuzji, które na pewno zaważyły na kilku wynikach, ale proszę mi uwierzyć, według mnie, w mojej opinii, team z Opola to jest drużyna, która na pewno będzie się biła, jak wrócą wszyscy zawodnicy, będzie się biła o play-offy i nikt nie ma prawa ich lekceważyć i na pewno my ich nie zlekceważyliśmy. To mogę obiecać i gwarantuję to swoją głową. Można się zapytać moich graczy. Dlatego cieszy to zwycięstwo, co prawda okupione prawdopodobnie 10 latami dodanymi i kolejnymi siwymi włosami na klatce piersiowej i brodzie, bo tyle rzutów przestrzelonych spod kosza to ja dawno nie widziałem na tym poziomie i to jeszcze na własnej hali. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale już niektórzy zawodnicy mają fajny prezent od klubu. Jutro mają trening zapaśniczy. Myślę, że na pewno się przyda, żeby trafić do kosza. Jeżeli koszykówka nie pomaga, to myślę, że pomoże trening zapaśniczy. Jeszcze raz chcę powiedzieć, pogratulować Michałowi pomysłu. Jego zona 1-3-1 wybiła nas trochę z rytmu. Jego pomysły na grę w ataku przez low post i łapanie fauli zdawało egzamin i rzeczywiście mieliśmy duże problemy z faulami, tylko cieszy mnie to, że po raz pierwszy w tym sezonie my również zagraliśmy w pełnym rosterze, w pełnym składzie i to na pewno też może być nasza siła, że każdy gracz może zastąpić każdego.
Czy pomysłem na dzisiejszy mecz było też zatrzymanie Piotrka Niedźwieckiego?
Tak, Piotrka Niedźwieckiego i ograniczenie poczynań w ataku Kuby Kobla. Kuba i tak zrobił double-double, 10 asyst, 19 punktów, ale jak na niego 8 strat to jest rzeczywiście dużo i z tego jestem zadowolony. Do zera nie obronimy. Kuba jest zbyt doświadczonym graczem, żeby przebieg na tak zwanej śliwce czy na rowerze przejechał. Więc 19 punktów braliśmy na siebie. Bardziej staraliśmy się uprzykrzać życie zawodnikom z cienia, zawodnikom z ławki, którzy musieli wejść w buty czy Rutka, czy też Jonesa. I tu było ważne, żeby ci gracze się nie odpalili, tak jak Borys Balan na 20 punktów, czy 22 nawet w Łodzi, chociaż dzisiaj też nas troszkę ukarał. Łukasz Kupczyński również dobry zawód zagrał, no ale też było to okupione naprawdę ciężką pracą. No i Piotrka Niedźwieckiego zatrzymaliśmy chyba w tym sezonie na najniższych wskaźnikach, bo już mówię 6 zbiórek, jak mi się wydaje, I 9 punktów, więc to naprawdę to jest dobry wynik, jak na obronę przeciwko Piotrkowi, tak doświadczonemu graczowi i no umówmy się, no to jest facet, o którego kiedyś pytały drużyny NBA, nawet przed Przemkiem Karnowskim. I no to jest gość, który z jednego pieca chleb jadł, dlatego takie wskaźniki biorę zawsze, jeżeli chodzi o obronę przeciwko takiemu graczowi.
Super, dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. A mogę jeszcze coś powiedzieć? Ja bardzo chciałem podziękować Andrzejowi Jankowskiemu, bo zawsze, zawsze mi to wylatuje z głowy. To zwycięstwo to przede wszystkim jego zasługa i naszego nieodzownego i naszego ukochanego kierownika Artura. To na pewno to zwycięstwo jest ich ogromną zasługą. A także chciałem pozdrowić Jędrzeja Sudę, bardzo dobrego asystenta z Opola, mojego kolegę, bo dzisiaj rozmawialiśmy. Powiedział, że Jones na pewno będzie, że jest, że przyjechał. No ale jak widzieliśmy, nie dojechał na halę, więc chciałem go przeprosić najmocniej, że nie załatwiłem ślusarza do hotelu, bo pewnie zatrzasnął sobie drzwi i nie mógł wyjść z hotelu, dlatego Jędrzej, przepraszam cię najmocniej. No sorry, no może dlatego, że nie dojechał, to tak wyglądało, jak wyglądało, ale następnym razem będziemy gotowi, żeby przygotować zapasowe klucze albo ślusarz, żeby był w pogotowiu. Co prawda niedziela, ale załatwimy, obiecuję. Dziękuję bardzo.